dwudziestego szóstego czerwca spotykamy się w Kurzętniku. Zapraszamy triatlonistów, którzy zmagać się będą z dwoma dystansami. Jedna czwarta, jedna ósma Ironmana. To propozycja dla tych, którzy skończyli już piętnaście lat. Ale propozycja dla tych, którzy nie czują się mocni we wszystkich trzech dyscyplinach, jest taka. Wystartujcie w triatlonie. Stwórzcie ekipę trzyosobową, która będzie mogła zrobić to na raty i w ten sposób zaliczycie swój debiut na przykład w triatlonie na dystansie albo jednej czwartej, albo jednej ósmej Ironmana. Na Was też czekamy, zapisy cały czas trwają. A propozycja dla młodszych jest taka: pływanie i bieganie, czyli aquathlon. dwieście metrów połączone z kilometrem biegu i czterysta metrów w wodzie połączone z dwa tysiące metrami do przebiegnięcia. Tak więc aquathlon dla dziesięciolatków i starszych, czyli żacy i młodzicy na start. Widzimy się w Kurzętniku dwudziestego szóstego czerwca. Zapraszamy. To naprawdę będzie fantastyczny weekend rodzinny, bo i dzieci będą mogły wziąć udział w biegu malucha, który zakończy całą imprezę.